Teraz wielka akcja. Uwaga, uwaga, uwaga. Zaraz się nam to uda. Cześć, z tej strony Krycho i dzisiaj gramy w Prison Life z Selfenem.
Elo?
No, i próbujemy zwiać. I, dobra, chodź może po jedzonko. Aha, nie ma teraz jedzenia, no trudno.
Ja pójdę zobaczyć, co inni robią. O, jestem.
Nie, dobra. Chodź na naradę, chodź na naradę. Okej, musimy się naradzić. Jak uciekamy?
Zaczekaj chwilę, muszę zmienić miejsce, żeby policja nie widziała.
Aha, o, policja, no.
Okej, <laughs> narada jest taka, że...
Dobra. Dobra, dobra, ciszej mówmy, bo policja tu jest. Okej, dobra, policja sobie poszła.
Okej. Nasz plan ucieczki jest taki, że idziemy tam do policyjnego schronienia i właśnie...
Dobra, nieważne. <laughs> Nie ma planu, improwizujemy. Nie wiem.
Okej, i idziemy tam i bierzemy kartę i uciekamy.
W sensie, nie wiem, czy gdzie do policyjnego schronu, ale no dobra. W sensie... Dobra, to gdzie idziemy? <laughs> Już sam nie wiesz.
<laughs> Ja też.
No okej, to policja jest, to może my sobie pójdziemy czy coś. W sensie, policja może lepiej sobie pójdzie.
<laughs> Okej, idę, idę, idę.
Chodź tu, Selfen, chodź, chodź. Dobra. To wy... Aha, dobra, nie można emotek, no trudno. To chyba idziemy na dwór. No dobra, dawaj, idziemy na ten dwór. Tam jest chyba młotek, nie?
Tak, tam jest młotek. I jeszcze coś tam chyba jest.
Okej, to dobra. A wiesz co? Bo no.
Nie.
Dobra, nieważne, idziemy. O, to karta, karta, karta. Dobra, dobra, spoko. Jakby coś nikt tego z policji nie widział. Nikt, nikt. A ty, Selfen, gdzie tam jesteś?
Ja jestem na podwórku gdzieś.
Super, gdzieś.
No gdzieś.
No dobra, widzę cię tam, tam jesteś gdzieś. Aha, do wieży tam próbujesz wejść. O, policja tam do ciebie biegnie, lepiej stamtąd uciekaj.
Tak.
Okej, dobra, szybko uciekłeś, dobra, jest okej. To ja sobie to
Zostałem sparaliżowany.
Dobra, to ja sobie tutaj tylko młoteczek wezmę elegancki. Ale znaczy, ja tu nic nie robię, oczywiście, policja. Okej, mamy młoteczek. Tam się policja z tobą gania. Dobra, chodź, uciekamy tamtym przejściem.
Wiesz, którym... O, dobra, widzę, że cię chyba zaresztowało. Dobra, to bo się nieważne. Dobra, ja sobie jeszcze poćwiczę, bo policja tu jest. Posłuchaj, to zaraz pójdziemy do tego przejścia tam na kartę.
A tam jest nożyk. Na ławkach jest tam nożyk.
Aha, dobra, to sobie weź. Okej, to ja tam już do ciebie idę. Dobra, nie idę już po ten nożyk, tylko idę do tego przejścia tam, no wiesz, żeby...
Mhm.
No. No, okej. O nie, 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 to jest policja. Panie policjancie, ja to wszystko wynagrodzę, ja nie wiem. Nie wiem, Selfen, weź mi pomóż znegocjować z nim. Jak on ma spluwę, to ja nie chcę z nim negocjować. Dobra, może, nie wiem. Chodź tu usiądziemy, bo no może na razie nie idźmy tam, bo tu jest za dużo policjantów. O, jakiś pan bekonowe włosy. Dobra.
Nie, ja sobie pobiegam się, nie jestem biegaczem.
Aha, no to fajnie. Dobra, nieważne, ja tu wchodzę. Dobra, szybko. Wchodzisz? Nie, dobra, ty się tam bawisz, no dobra. No to okej.
Okej, ja już idę.
Aha, dobra, dobra, to jak idziesz, to ja zawracam.
Otwórz.
Okej, otwieram. Chodź. Dobra, wchodzimy szybko, szybko. Dobra, jest okej. To gdzie teraz idziemy?
Chyba uciekamy.
Znaczy to wiem, ale nie znam się za bardzo na tym więzieniu. Dawno w tą grę nie grałem. O nie, sparaliżowali mnie. Co się stało? Selfen, pomóż mi, Selfen.
Okej, idę, idę. Idę.
Dobra, póki nie patrzy, dobra, szybko.
Idę. A jak się rozkuwa? <laughs>
Aha, no to <laughs> fajnie, no to w sumie nie wiem, ale no. Okej, zrespiłem się. Chodź do stołówki, chodź do stołówki.
Okej, idę.
No to idź do stołówki i tu się spotykamy.
W sumie tak zostałem trochę zamknięty.
Okej, ja mam obiadek.
<laughs> Zaraz przyjdę.
To będą narady, część druga. No. Nie wiem, co w tym śmiesznego było, ale dobra.
No, ja też nie wiem.
Oczywiście obiadek się nie mógł wziąć, więc chyba będziemy bez. Ale kiedyś tu przyjdziesz, Selfen.
Idę.
Aha, no dobra, no to idź. No. O, skacze do mnie, no. Okej, to jaki jest plan?
No, jestem. Nie wiem.
Improwizujemy, improwizacja 2. To widzę, że dobre plany mamy, okej. A ja w ogóle lunch dostałem, okej, to fajnie.
<laughs> Dopiero?
To mogę... Tak, dopiero. To mogę sobie go zjeść. A ty też tam po lunch poszłeś?
No.
A, no dobra. Znaczy, nie wiem, na ile lunch się przydaje w ucieczce. I'm innocent, to nie! Jestem niewinna. A tu koleś z paralizatorem goni. Pan chce coś zjeść? Pan policjant. O, widzę, że mu dajesz jeść. No, no nie, no za co mnie paraliżujesz? Za to, że ci jeść chciałem dać. Kolego, no to nie rób tak. Jeść ja ci chciałem dać. O. Fajnie. Dobra, nieważne, policjanci chyba nie lubią dostawać jedzenia.
Chyba tak.
To będzie otwarte.
Ja nie wiem.
Dobra, <laughs> halo, ktoś tu... O, dobra, dobra, dobra. Okej, to wbiegamy. Dobra, wbiegamy. Tam są jacyś policjanci, to może się lepiej tu schowajmy. I teraz wielka akcja. Uwaga, musimy się tam wkraść. Musimy tylko... Teraz wielka akcja! Uwaga, uwaga, uwaga. Zaraz się nam to uda. Uwaga! Dobra, biegniemy tu. Szybko, szybko, szybko. O, aha, pan oficer Nobek. To my się wycofujemy. Dobra, jak tam u ciebie, Selfen? Gdzie jesteś?
Wszystko dobrze. Ja łażę gdzieś na stołówce, nie mam karty.
Dobra, nieważne. Okej, to ja wezmę sobie ubranka. A nie, bo te są chyba za Robuxy? Tak, te są za Robuxy. Nie byłem pewien. Dobra, wezmę, mogę coś wziąć? O, dziękuję, mam jakiegoś pistola. Jak się uwalnia kolegów? Jak mam go uwolnić? Nie wiem, jak mam go uwolnić. O, no nie, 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 ja się nie poddam, ja się nie poddam. O nie, o nie, o nie, o nie, dostaję, dostaję, dostaję. W sumie to taka strzelanina, że ta moja broń to chyba nie strzela, ale dobra. O dobra, wolność, wolność, wolność. Dawać wolność. A, no to fajnie. Chciałem uciec, znaczy w sumie wyjść z tego pokoju, ale dobra. Okej, gdzie jesteś, Selfen? Dobra, ja idę do celi odczekać swoją karę. No to okej, nie wiem, czy to moja cela, ale ta cela jakaś nudna jest.
Okej, idę do celi.
<laughs> Nie ma tu nic ciekawego, jest jakiś... No nie wiem, normalna cela. O, dzień dobry, panie Selfen.
No ja idę do swojej celi.
Aha, no dobra, dobra, to idziesz ze mną na górę?
No okej.
No dobra. No ale tu nic, a tu są też te cele. To schodzimy. No dobra, w sumie już. Ty wolałeś spadnąć, ale to tam.
<laughs>
Kolejną strategię chcesz omawiać.
Nie.
Pamiętaj, przy stole się omawia strategię.
<laughs> Zapamiętam na przyszłość.
Dobra, szkoda, że nie mamy już deseru, żeby poczęstować policjantów.
<laughs> O nie.
No, widzę, że policjanci i tak dobrze tu pilnują nas. Znaczy nie wiem, czy to... Aha. Jesteśmy detektywami. To jest... Dobra, nieważne. Musimy <laughs> uciec z więzienia, okej. Widzę, że ty... O, ty broń miałeś?
No.
A ty to taki... Kogoś ty jesteś, ty tam... A ty tam masz kartę, tak?
Chyba.
Aha, chyba.
Nie. <laughs> No wiem.
Nie no, masz, widzę przecież.
Okej.
Czekam na ciebie.
No dobra, spoko. Okej, jestem, dobra, teraz uciekamy. Okej. No nie, no halo. Okej, dobra, spoko.
Otwieram.
No to idziemy teraz chyba tam. W tamtą stronę, czy w drugą?
Chyba tak.
No to jedziemy.
O, widzę tam jakieś drzwi. Widzę tam jakieś drzwi.
Okej, spoko. No ja też już jakiś tam kontur widzę, ale nie wiem, czy to tak. Widzę, że to bo tu się zatrzymujesz. No dobra. No to biegnę.
To są drzwi.
Super, że są drzwi, tyle to widzę.
<laughs>
No. Okej. No nie, no co to miało być?
Nie wiem. Chodź.
Okej, i jeszcze... Nie, jeszcze nie jesteśmy. Myślałam, że już wolni jesteśmy. No to za chwilę uciekniemy pewnie.
Tam już widać bramę.
Okej, no to fajnie, że widać bramę. Super, że widać. O nie, tam jest policjant, widziałeś? Trochę mi go kraty zasłaniałem, ale widziałem tam coś niebieskiego.
No, widziałam.
Tak, to policjant?
Tak, to policjant.
Aha, no.
Uważam.
No dobra, no to...
Idziemy po murze?
Tak, wchodzimy murem, wchodzimy murem. To jest naj... O, jeszcze jest ciemno. Policja nas będzie mniej widzieć. No, chyba. Bo ja nie wiem. Dobra, dawaj, wychodzimy, żeby ten policjant nas nie zauważył. I wtedy nam się uda.
Ej, Krycho, myślisz, że spadek atakuje?
Nie, nie myślę. Znaczy nie wiem w sumie. Jak atakuje?
Jeszcze nie sprawdziłem.
Aha, no dobra.
Okej.
Skaczesz.
YOLO!
I co, atakuje?
Okej, nie atakuje.
Dobra, spoko. O, też skaczę. Dobra, jesteśmy wolni, a więc to na tyle.